Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ostatnio mówiłem o tym, w jaki sposób przygotować wideo prezentację nieruchomości, a dzisiaj opowiem o tym, w jaki sposób stworzyć stronę internetową nowoczesnego pośrednika. Zostańcie ze mną do końca odcinka. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to subskrybujcie mój kanał, wciskajcie przycisk dzwoneczek po to, żeby nie pominąć kolejnego odcinka. Strona internetowa to wizytówka Twoja, Twojej firmy i Twojego zespołu. Dlatego warto zadbać o to, żeby klient, który wyszukuje Cię w Google i trafia na mapę Google, znalazł tam Twoją wizytówkę z podpiętą Twoją stroną internetową. Jak przygotować lub zlecić przygotowanie strony internetowej? O tym za moment Ci opowiem, dlatego zostań ze mną do końca odcinka. Czego klient szuka na Twojej stronie internetowej? Po pierwsze, informacji, czy w ogóle firma istnieje. Po drugie, chce sprawdzić Twoje kompetencje. Po trzecie, chce sprawdzić adres i godziny Twojej pracy. I po czwarte, oferty, którą proponujesz. Dlatego warto, żeby te wszystkie rzeczy zostały wyeksponowane na stronie internetowej. Ale to nie wszystko, co powinno się na niej znaleźć. Dlatego o tym za moment Ci powiem. Zostań ze mną i posłuchaj. Podstawą dzisiaj strony internetowej przede wszystkim to jest jej responsywność, czyli umiejętność dostosowania się do urządzenia, na którym jest wyświetlana i przeglądarki, w której jest otwierana. Statystyki dzisiaj pokazują, że siedemdziesiąt procent ruchu pochodzi z urządzeń mobilnych, a trzydzieści procent z komputerów. Wynika to z tego, że jeśli jest nam niewygodnie coś zrobić na urządzeniu mobilnym, dopiero wtedy przełączamy się na komputer. Od czego zacząć tworzenie strony internetowej? Po pierwsze, musisz wykupić domenę, czyli adres swojej strony internetowej, na której będzie ona umieszczona. Po drugie, ważne jest, żeby mieć hosting. Hosting to jest taka chmura, to jest taki wirtualny dysk, na którym będą wszystkie pliki odpowiedzialne za wyświetlanie się tej strony internetowej. I po trzecie, dzisiaj standardem już jest certyfikat S S L, czyli certyfikat bezpieczeństwa Twojej strony. Certyfikat S S L ma też duże znaczenie w pozycjonowaniu przez Google Twojej strony internetowej. Jeśli już to masz, to jest czas na stworzenie Twojej strony internetowej i jest na to kilka rozwiązań. Stronę możesz zrobić samodzielnie, mając do tego odpowiednią wiedzę i wykorzystując dość intuicyjne i bezpłatne narzędzia. To, w jaki sposób to uczynić i z jakich narzędzi skorzystać, możesz znaleźć w sieci. Możesz podjąć również współpracę z freelancerem, czyli osobą, która pracuje na własny rachunek. Będzie zdecydowanie tańsza niż agencja reklamowa. Możesz również zlecić stworzenie strony internetowej dużej firmie czy agencji reklamowej, natomiast warto, żeby zwró- żebyś zwrócił uwagę na to, czy mają doświadczenie konkretnie w tworzeniu stron internetowych dla biur nieruchomości.
Kolejną opcją jest zlecenie stworzenia takiej strony internetowej producentowi C R M-u, z którego korzystasz w biurze. Zapewne zastanawiasz się, czy stronę internetową stworzyć z szablonu, czy z projektu indywidualnego. Szczególną uwagę musisz zwrócić na to, że jeżeli chcesz mieć panel eksportu ofert na portale internetowe, to produkcja takiego silnika może kosztować około pięciu tysięcy. Właściciele, producenci C R M-ów oraz firmy specjalizujące się w produkcji stron internetowych dla biur nieruchomości takie rozwiązanie mają już gotowe, w związku z tym koszt ten jest zdecydowanie niższy. Zobacz teraz, jak wygląda zestawienie kosztów stworzenia stron internetowych w różnych wariantach. Jakie elementy powinny znaleźć się na Twojej stronie internetowej? Komunikacja, czyli takie narzędzia jak Facebook Messenger, live chat, chatbot, kontakt telefoniczny oraz formularz kontaktowy. Aktywny przycisk telefonu ma o tyle znaczenie, że ja sam osobiście, jeśli wchodzę na jakąś stronę internetową, na przykład chcę zamówić pizzę i próbuję zadzwonić, to muszę najpierw skopiować telefon i dopiero wkleić go w miejsce połączenia telefonicznego i zadzwonić. Nie ma nic bardziej denerwującego, dlatego warto zadbać o to, żeby ten przycisk był aktywny, żeby jednym kliknięciem klient mógł się z Wami skontaktować. Formularz kontaktowy. Zauważ, że dzisiaj stosowane są już formularze z przykładowymi zapytaniami po to, żeby zaoszczędzić czas i dać wygodę osobie, która chce się z nami skontaktować. Ważne jest, żeby w takim formularzu klient mógł zostawić do siebie telefon oraz adres mailowy. Ja ostatnio przy swoich ofertach testuję takie przyciski jak w tym przykładzie. Live Chat to jest coraz częściej stosowane narzędzie, szczególnie wykorzystywane w większych firmach, które daje możliwość kontaktu agentowi z klientem za pośrednictwem strony internetowej. Chatboty mają za zadanie usprawnić proces pomocy technicznej poprzez odpowiadanie na, podsta- na podstawowe czy też na, najczęstsze, na najczęściej zadawane pytania. E, mają za zadanie też e, przyjmować zlecenia, zamówienia. Chatboty związane są z rozwojem sztucznej inteligencji oraz uczenia maszynowego. To były elementy komunikacji, które powinny znaleźć się na Twojej stronie internetowej. Teraz powiem dosłownie dwie rzeczy, które służą do zarządzania Twoją stroną. Pierwszą jest edytor tekstowy, który pozwala Ci w sposób intuicyjny i bez większego doświadczenia zarządzać treściami na Twojej stronie internetowej. Również możesz korzystać z bardziej zaawansowanego systemu zarządzania stroną internetową, jaką jest C M S, ale do tego potrzebna jest bardziej już wiedza programistyczna. Jeśli nie korzystasz z systemu C R M, to możesz stworzyć swój własny, samodzielny system do tego, żeby zarządzać swoimi stronami internetowymi i eksportować je na własnej, na własną stronę internetową.
Ważne jest, żeby analizować to, co się dzieje na Twojej stronie internetowej, jak zachowuje się użytkownik, ile czasu spędza na stronie, na konkretnych podstronach czy też elementach strony. I takim narzędziem, które możesz do tego wykorzystać i jest ono bezpłatne, jest Google Analytics. Bardzo istotną zakładką na Twojej stronie internetowej jest strona główna. Na niej warto umieścić informacje, po których użytkownik, który na nią wejdzie, zapozna się z Tobą, pozna Ciebie, czyli takimi elementami może być Twoje zdjęcie, opis Twojej osoby, Twojej firmy, Twoja misja, Twoje cele. Tak jak w kontakcie z osobą na, na żywo, face to face, bardzo istotny jest, istotne jest to pierwsze wrażenie. I w internecie, ze stroną internetową jest dokładnie tak samo. Dlatego jest zliczane to, ilu użytkowników było powyżej trzech sekund na stronie internetowej. To się nazywa współczynnik odrzuceń. Liczony może być na przykład za pośrednictwem takiego narzędzia, o którym już wcześniej wspominałem, czyli Google Analytics. Kolejnym elementem Twojej strony internetowej jest blog. Warto go prowadzić, dlatego że osoby zainteresowane branżą nieruchomości często szukają eksperckiej wiedzy i warto, żeby znalazły właśnie Ciebie jako tego eksperta i trafiły na Twoją stronę internetową. Prowadzenie bloga wpływa pozytywnie na widzenie Twojej strony przez wyszukiwarkę Google, czyli na jej pozycjonowanie. Jeśli sam nie czujesz się na siłach pisać takie artykuły, możesz to zlecić copywriterowi profesjonalnemu. Koszt takiej usługi za jeden artykuł zaczyna się w granicach około stu złotych. Kolejną zakładką powinna być zakładka Kontakt, gdzie umieścisz swoje dane kontaktowe typu numer telefonu, adres mailowy, siedziba firmy, czy też siedziby oddziałów, jeśli, jeśli masz biura w innych miastach. Warto umieścić tam dane rejestracyjne firmy oraz dane do płatności. Kolejną zakładką, która powinna znaleźć się na Twojej stronie internetowej, jest zespół. Jeśli jesteś biurem jednoosobowym, umieść tam informację o tym, dlaczego warto akurat Tobie zaufać, w czym się specjalizujesz i jak możesz rozwiązać problemy klientów. Jeśli masz zespół, warto zaprezentować go poprzez pokazanie twarzy każdego z agentów, pokazanie to, w czym się, tego, w czym się specjalizują. Odważniejsi piszą też o tym, jak spędzają wolny czas, jakie mają hobby, pasje. Następnym elementem Twojej strony internetowej powinna być wyszukiwarka. Dobrze byłoby zrobić ją w ten sposób, żeby z jednej na początku była dość prosta, bardzo intuicyjna i składała się z jak najmniejszej ilości pól, które należy wypełnić. Ewentualnie dopiero w opcjach zaawansowanych móc wpisać bardziej szczegółowe opcję wyszukiwania. Jeśli jesteś uczestnikiem systemu wymiany ofert czy M L S, to warto, żeby na Twojej stronie internetowej też był panel odpowiedzialny za eksport ofert właśnie do tych systemów. Możesz swoją stronę internetową też zsynchronizować z systemem newsletter. Da Ci to możliwość zbierania adresów mailowych, dzięki czemu będziesz mógł swoich y, czytelników, na przykład bloga czy, czy osoby, które są na Twojej, bywają na Twojej stronie internetowej, informować o nowościach, które na niej się pojawiają. Swoją stronę internetową możesz też zsynchronizować z portalami społecznościowymi, takimi jak Facebook, Instagram czy Twitter. Teraz tworząc post na y, tym medium, możesz automatycznie go wyświetlić na swojej stronie internetowej, ale też w drugą stronę. Tworząc produkt na sw- w swoim sklepie internetowym na stronie, możesz automatycznie wy- wyeksportować na przykład do zakładki sklep na Facebooku. Swoją stronę internetową warto zintegrować z Google Maps. Ma to o tyle znaczenie, że klient, który będzie wyszukiwał Cię w wyszukiwarce Google, trafi na wizytówkę Twoją i jednym kliknięciem będzie mógł znaleźć drogę do Twojego biura. Możesz to też wykorzystać świetnie, umieszczając taką mapę przy nieruchomości, którą masz aktualnie do sprzedania czy wynajęcia. Dla wielu klientów istotnym elementem Twojej strony internetowej jest też kalkulator opłat, który pojawia się przy ofertach, dlatego że pozwala to klientowi y, policzyć, ile będzie go kosztowała faktycznie y, transakcja. Y, mam tu na myśli koszty okołozakupowe, takimi jakimi są y, opłata notarialna, czy też y, wysokość Twojego wynagrodzenia, którą w tym kalkulatorze też możesz indywidualnie ustawić. Dość istotnym dzisiaj dla klientów elementem też Twojej strony internetowej może okazać się funkcja wyświetlania wirtualnych spacerów. Mają one o tyle zastosowanie, że po pierwsze możesz pokazać klientom siedzibę swojej firmy, oprowadzić ich po siedzibie, dzięki temu będą się czuli lepiej w momencie, kiedy odwiedzą Cię pierwszy raz, ale bardzo istotne jest pokazanie nieruchomości, które masz w swojej ofercie właśnie za pomocą takiego spaceru i możliwość wyświetlania ich przy opisie oferty na Twojej stronie internetowej. To, w jaki sposób mają być rozmieszczone treści na Twojej stronie internetowej, gdzie powinny znajdować się zakładki, żeby była jak najbardziej e, przystępna dla e, odbiorcy, czyli użytkownika Twojej strony internetowej, powinieneś skonsultować z osobami specjalizującymi się w tym temacie. Nie zapomnij też o przygotowaniu i umieszczeniu na swojej stronie internetowej polityki prywatności oraz polityki plików cookies. Wierzę, że ten odcinek był dla Ciebie inspirujący, dlatego daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. Skoro wytrwałeś do końca, mam dla Ciebie konkurs. Napisz w komentarzu, co wdrożysz zaraz po obejrzeniu tego filmu na swojej stronie internetowej i dlaczego. Autor najciekawszej wypowiedzi otrzyma ode mnie nagrodę w postaci kubka nowoczesnego pośrednika nieruchomości. Dzięki za dziś, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Marek Kloc, nowoczesny pośrednik nieruchomości.